Matko Bosko, przepraszam wszystkich, to już jest... A, dajcie.
To co, wyścig od nowa jedziemy?
Nie, wyścigu nie jedziemy od nowa, masz zwycięstwo. Tak, jeszcze raz witamy na streamie, przepraszamy bardzo za to, co zrobiłem, bo niechcący wyłączyłem live. Nacisnąłem guzik telefonem, przyznam się. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale tak się stało. Zgubiłem się trochę, na czym stanęliśmy, powiem wprost.
Na moich odczuciach do Austrii.
Na twoich odczuciach do Austrii, dobra, to kontynuujmy w takim razie, czy też spodziewałeś się podium, bo w tym sezonie raczej, jeśli ktoś był na podium z Renault, to był to Lexus.
No, od Azerbejdżanu po Monako to właśnie Lexus bardziej dominował. Teraz się role odwróciły, bo Lexus który był? 13? Jeśli się nie mylę.
12 chyba.
No, no to no Lexus ma po prostu pecha, no nie mówię, że jest słaby czy coś, bo radzi sobie tak naprawdę lepiej ode mnie w wyścigu, nie w kwalach.
12 albo 13.
I no myślę, że po prostu pech, tam słyszałem, że coś ze Skillerem było, więc nie wiem, nie widziałem.
Mhm. No tam ze Skillerem tam była kolizja rzeczywiście. Panowie po prostu zderzyli się w dziewiątym zakręcie. Dobra, przejdźmy do Daftula. Ograniczanie szkód dzisiaj raczej, tak można powiedzieć o tym wyścigu, bo kwalifikacje nie wyszły po twojej myśli. Odwrócona strategia dała podium, mimo że tak naprawdę dzięki karom.
Tak, dokładnie. Oczywiście kwalifikacje mogę jako katastrofę sobie zaznaczyć ze względu na to, że dwa razy miałem jakby czas na pierwsze miejsce startowe, a i dwa razy chciałem ostatni zakręt. Więc trochę byłem zdenerwowany po kwalifikacjach, no ale wiedziałem, że ta odwrócona strategia jest jakby o wiele lepiej się trzyma.
Mhm.
Można te medy o wiele bardziej przyciągnąć, można o wiele dłużej mieć pusty tor. No i mój właśnie kumpel z linii startowej Dodge też wybrał tę samą strategię, więc przez 25 okrążeń walczyliśmy ze sobą. No oczywiście starałem się nie trzymać tych kar, bo co chwilę sprawdzałem inne osoby, co miały właśnie po 6 sekund, ja miałem akurat 3. I starałem się bardzo zachowawczo jechać, ale miałem 4 okrążenia przed, miałem minus 0,7 paliwa, więc musiałem się zarządzać bardziej paliwem, no ale udało się na szczęście bez większych problemów.
Właśnie tak mi się wydawało, że musiałeś gdzieś tam zacząć zarządzać paliwem, bo tempo trochę wydawało mi się zacząłeś tracić.
Zrobić to.
No w końcu dogonił cię Bober, który dzisiaj jechał wyścig mimo twardych opon na drugim stincie bardzo, bardzo dobry. Panowie, dobra. Chyba przebrnęliśmy przez tą część konferencji. Możemy w takim razie szybko jeszcze zapytać się, co sądzicie o kolejnym torze, bo za tydzień już runda 10 i Grand Prix Wielkiej Brytanii, w zasadzie coraz bliżej półmetka sezonu.
To może zacznijmy od Tysu w takim razie jako naszego zwycięzcy wyścigu.
No bo ja wiem, no Silverstone w miarę taki fajny tor, kręty, drugi sektor. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Czy w szybkich zakrętach, trochę innych, na pewno zupełnie innych zakrętach od tych, jakie mamy w Austrii, bo Austria raczej to są krótkie zakręty, dużo do hamowania, duża szybkość na prostych, dużo przyspieszeń. Tam na Silverstone jednak wszystko rozgrywa się na podobnej, ale wysokiej, średniej prędkości.
Bardziej wymagający tor.
Bardziej wymagający tor. Dobra, jak tam drugi przedstawiciel tym razem zespołu Renault się zapatruje na wyjść? No drugi, bo to wcześniej mieliśmy tutaj Lexusa, dlatego mówię tylko drugi. Ale <laughs> to nie jest tutaj drugi kierowca, nie, nie, nie.
Rozumiem. Rozumiem.
Ja wiem, że jesteście na równych prawach.
Silverstone przede wszystkim, no trudny tor jak dla mnie, on wydaje się łatwy, ale tak naprawdę nie jest w porównaniu do Austrii oczywiście.
Mhm.
No i nic nie mówię, no liczę, że Lexus sobie lepiej poradzi, a ja jeśli już, to pozycja wyżej w porównaniu do teraz.
<laughs> No bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i Dawsul, czy będzie znowu ograniczanie szkód, czy tym razem walka już o porządny wynik, porządne zwycięstwo?
No właśnie Silverstone to jeden bardziej z moich ulubionych torów, ale prawdopodobnie nam niestety nie będzie.
Ojej, oj.
Więc niestety właśnie, bo wyjeżdżam. No ale cóż, no miejmy nadzieję, że jak najmniej się zniweluje ta strata, którą mam na razie przewagi w klasyfikacji i będę mógł się odkuć na następny Grand Prix.
No dobrze, panowie, w takim razie dziękujemy wam za dzisiejszy wyścig, za tę konferencję w wariackich warunkach, nie ukrywam. No ale <laughs> następnym razem będzie lepiej.
Dzięki.
Dzięki i do usłyszenia, miejmy nadzieję, za tydzień.
Cześć.
Hej, cześć.
Cześć.
Dobra, panowie już uciekli, Marceli, jesteś z nami, ogarnięci dokładnie.
Ogarnięci.
No to chyba będziemy kończyli ten stream. Nie ukrywam, że wariackie warunki. Jeszcze raz przepraszam za same lagi, powtarzam, to jest kwestia odpalenia gry na DX12, którą odpaliłem nie sądząc, że będę miał do czynienia dzisiaj ze streamem. Następnym razem jak będę wiedział, że będę streamował, to będzie gra odpalona na DX11 i tych lagów będzie dużo, dużo mniej. Myślę, że jakieś tam nastąpią, bo po prostu cutscenki w mojej grze, przede wszystkim cutscenki i widok obserwatora nie do końca tam chcę sobie, jeszcze chcę współgrać z filmem, no ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Też będę, mam nadzieję, lepiej ogarniał akcję na torze. Myślę, że już pod koniec wyścigu nie wyglądało to źle, ale na pewno jest miejsce do poprawy. No i Marcel, jak się podobało po drugiej stronie?
Z bólem muszę przyznać, że pierwszy wyścig po drugiej stronie w 3/4 nie był oglądany. Było to... No wróciłem na ósme kółku. Przez kolejny czas tutaj, czy to z Białym, czy to z kimś tutaj konwersacja była, ale gdzieś tam śledziłem, słuchałem tego, co mówiłeś, więc tak, może czwartą posadziłem, ale gdzieś tak połowa wyścigu przeszła mi przez palce, bym powiedział nawet.
Nieprzyzwyczajony jesteś do tego po prostu.
Znaczy to jedno, wiesz, to jakoś tak, może nie przyzwyczajony, bo jakby na innych streamach spoza VRL, nie tylko spoza VRL, już siedziałem po drugiej stronie, ale na F1 jest to rzecz po raz pierwszy, która mi się zdarzyła.
No tak.
Jest to rzecz taka ciężka do przyzwyczajenia. Znaczy, jeśli tutaj wszystko byłoby normalnie <laughs> i szłoby to tutaj bez takich zawirowań i problemów, to naprawdę myślę, że byłoby całkiem spoko, ale wiemy jakby jak to się dzisiaj toczyło.
No tak.
Ja oczywiście za to przepraszam, bo to trochę z mojej winy wynikło, bo mnie to rozłączyło i tak mówię, no 5 minut bym to zajęło, więc tak naprawdę nie widzieliby się od startu do no, początku swojego okrążenia by się nie widzieli tak naprawdę, całej tej części.
Tak.
Tak więc tutaj tak chaotycznie na szybko, żeby tylko jakikolwiek stream postawić. Myślę, że ty też sam nie byłeś na to przygotowany, więc twój
Zdecydowanie nie.
debiut po tej głównej, najważniejszej stronie ciężki, troszkę z failem na dzień dobry,
Ja bym go ocenił na taką trójkę z plusem. Ale plus ze względu na warunki, tak, jakich przyszło.
a to tutaj jednak
Tylko że ja jestem surowym nauczycielem.
ja, no widzisz, ja z drugiej strony tak wyobrażam sobie to trochę inaczej, ale też nie wiem za bardzo co powiedzieć na ten temat, bo jednak jest to strona mi, że tak powiem, obca, siedzenie poza tym, który streamuje.
<laughs> No tak. Dobra.
No ale tak, musimy kończyć.
Tak jest. Zdecydowanie musimy kończyć.
To co? To było, to w sumie było, jeśli można to nazwać, to był wyścig. Znaczy, panowie przejechali, ale to wyście zobaczyli i myśmy zobaczyli, to już było swoją drogą, czy tak żartując sobie.
To było nie wiadomo co.
No tak, F3, zaczynamy, tak więc już tutaj zaczęliśmy Austrię, a Austria w przyszłym tygodniu będzie kontynuowana jak najbardziej. Jutro już F5, no a my od siebie zapraszamy już tak bardziej odlegle, bo aż na naturalnie sobotę, tak, tam F6 już w normalnych <laughs> warunkach.
F4, F5. Na sobotę. Miejmy nadzieję, nie, tutaj nie zapeszajmy.
Tak.
Dobra, my już przedłużamy, więc jeszcze raz zapraszamy na sobotę. Dziękujemy za dzisiaj. No i następnym razem, jak będę streamował, liczymy na poprawę. Miejmy, znaczy obiecuję poprawę, tak powiem. Obiecuję odpalenie gry na DX11 i że będzie to dużo, dużo lepiej wyglądało. Tak więc z budki <laughs> komentatorskiej na wariata żegnają
Marcel Igor?
oraz Julio. Dziękujemy i do usłyszenia.